Luko Kufen, oto Miraculum węża, które da ci moc drugiej szansy. Użyj jej dla wyższego celu, jeśli się zgodzisz. Kiedy zwyciężymy, oddasz Miraculum w moje ręce. Mogę ci zaufać?
Desperata atakuje moją rodzinę i przyjaciół, więc z przyjemnością pomogę ci w tej walce.
Pozdrawiam! Mam na imię Sas i będę twoim kwami. Wystarczy, że zawołasz Sas, wężowa skóra.
Sas! Wężowa skóra!
W samą porę! Czarny kocie to jest właśnie...
Serpention! Cieszę się, że jesteśmy w drużynie.
Pewnie wolałbyś dostać podkowę podczas pierwszej misji.
Kocie!
No co ty? Biedronka przyniesie szczęście nam wszystkim.
Mhm.